Witajcie, podróżnicy sztuki i zmysłów. Ja mam na imię Agnieszka i dzisiaj zabiorę Was w niezwykłą podróż, w której zapach przenika czas i przestrzeń i gdzie przeszłość spotyka przyszłość. Przygotujcie się na niezapomniane doznania, gdyż naszym przewodnikiem będzie jeden z najbardziej fascynujących zapachów, jaki kiedykolwiek powstał. Zapach Pikovaya Dama od marki Xerjoff. Ale zanim zanurzymy się w tej magii, pozwólcie, że zabiorę Was do miejsca, gdzie narodziła się legenda, do pełnego tajemnic i elegancji Turynu.
Turin, miasto, które łączy w sobie magię przeszłości i nowoczesności. Wkraczając do Muzeum Egipskiego, przenosisz się wprost do starożytnego Egiptu. Oto mumie, tajemnicze artefakty i świątynie, które tysiące lat temu były świadkami codziennego życia w Dolinie Nilu. Kto by pomyślał, że poza Kairem znajdziesz tutaj drugie co do wielkości Muzeum Egipskie w Europie. Ale Turin to nie tylko starożytność. Palazzo Reale wznoszący się w samym sercu miasta przeniesie cię do czasów królewskich. Złocenia, freski, bogato zdobione komnaty. Tu każdy zakątek opowiada historię o wielkości i potędze. A zaraz obok Mole Antonelliana, olbrzymia wieża, która niegdyś miała być synagogą, a dziś jest symbolem miasta i domem dla jednego z najbardziej fascynujących muzeów kina na świecie. Wejdź tam, a poczujesz magię filmowej historii. Gdy wspinasz się na szczyt Mole Antonelliana, podziwiaj widok na miasto. Wszystkie te wrażenia przyprawiają o zawrót głowy, a to dopiero początek, gdyż przed nami katedra Świętego Jana Chrzciciela. Miejsce mistyczne, gdzie przechowywany jest słynny całun turyński. Chociaż badania nad nim wciąż wzbudzają kontrowersję, jedno jest pewne. Stojąc przed nim czuć, że mamy do czynienia z czymś naprawdę wyjątkowym. Ale Turin to także góry. Wystarczy spojrzeć na Bazylikę Superga, która wznosi się majestatycznie nad miastem, oferując widoki, które zapierają dech w piersiach. Zachód słońca tutaj to prawdziwe widowisko, które na długo pozostanie w pamięci.
Tak więc, drodzy podróżnicy sztuki i zmysłów, jeśli szukacie miejsca, gdzie historia przeplata się z luksusem, a zapachy potrafią opowiadać historię, Turyn czeka na Was z otwartymi ramionami, gdyż to miasto pełne cudów, które naprawdę warto odkryć i pokochać.
Czy kiedykolwiek byliście w miejscu, w którym każdy kamień emanuje taką historią i elegancją? Nie wiem jak wy, ale ja poczułam tę atmosferę pełną arystokratycznej elegancji i subtelnej nostalgii. I to właśnie tam, w Turynie, w sercu tej magicznej atmosfery, powstała marka Xerjoff, kwintesencja luksusu i perfumeryjnej sztuki. W 2003 roku Sergio Momo postanowił stworzyć coś więcej niż tylko zapachy. Jego marzeniem było przekroczenie granic zwykłych perfum i stworzenie prawdziwych arcydzieł zamkniętych w kryształowych flakonach. I tym samym Xerjoff stał się symbolem podróży. Podróży przez zmysły, czas i kultury świata. Dziś każdy flakon od Xerjoff to jak bilet do innego świata. Jednego dnia spacerujemy po perskich ogrodach, a innego zanurzamy się w intensywnych aromatach egipskiego targu. Xerjoff to luksus, który uzależnia i fascynuje, pozostawiając trwałe ślady w naszej pamięci. Czy wyobrażacie sobie, jakby to było, gdyby zapach potrafił przenieść nas w czasie do XIX-wiecznej Rosji, pełnej tajemnic, obsesji i dramatycznych historii? Pikovaya Dama to zapach, który nie tylko przenosi nas w czasie, ale także pozwala doświadczyć magii i elegancji tamtych czasów, odtwarzając je w nowoczesnym i luksusowym wydaniu. To aromat, który opowiada historię pełną obsesji, pragnień i niepohamowanych ambicji, które możemy odnaleźć zarówno w operze Czajkowskiego, jak i w zapachu. W powieści Puszkina postać Hermana zostaje pochłonięta obsesją. Obsesją na punkcie tajemnicy trzech kart. Podobnie jak Pikovaya Dama, przyciąga i oczarowuje swoim zniewalającym aromatem.
Kiedy otwieramy flakon Pikovaya Dama, zanurzamy się w prawdziwą symfonię zmysłów. Wyobraźcie sobie moment, gdy pierwsze krople tego zapachu dotykają waszej skóry. Czujecie wtedy eksplozję świeżości, która jest jednocześnie delikatna i głęboka. Kalabryjska bergamotka i sycylijska cytryna niosą ze sobą radość, jak pierwsze promienie słońca na wiosnę, a iskrzące aldehydy dodają całości elegancji i niepowtarzalnego blasku. Jest też róża bułgarska, symbol klasyki i wyrafinowania, która otula nas delikatnym, ale zdecydowanym uściskiem. Gdy zapach zaczyna się rozwijać, przenosimy się na tętniące życiem rosyjskie targowisko, gdzie przyprawy i aromaty wibrują w powietrzu. Kolendra, gałka muszkatołowa, cedr, kadzidło i oris. Oris to korzeń kosaćca, jeden z najcenniejszych i najbardziej pożądanych składników w perfumach. Wyjątkowo luksusowy, dodaje głębi, elegancji i charakterystycznego pudrowego zapachu. Nuty serca tworzą kompozycję tak bogatą i pełną złożoności, że każda chwila staje się nowym odkryciem. To jak spacer przez labirynt pełen niespodzianek, gdzie każda ścieżka prowadzi do kolejnej, jeszcze bardziej fascynującej. Ale prawdziwa kulminacja magii zaczyna się, gdy zapach osiada na skórze, otulając nas kremową wanilią, ciepłą indonezyjską paczulą, sandałowcem i chłodnym piżmem. To uczucie, jakbyśmy zanurzyli się w luksusowej kąpieli pełnej najdroższego mydła w historii, gdzie każda sekunda to czysta rozkosz. Pikovaya Dama jest jak niewidzialny aksamit, który przylega który przylega do skóry, otula ją i pozostawia zapach, który trwa i trwa jak wspomnienie, które nigdy nie blaknie. Wiele osób porównuje Pikovaya Dama do klasycznych zapachów jak Chanel nr 5 czy Czerwona Moskwa. Bardzo mylnie, gdyż to zupełnie inna kompozycja, która wyróżnia się wyjątkową lekkością i subtelnością, przywodząc na myśl oldschoolowe, aldehydowe zapachy, ale w nowoczesnej odsłonie. Dla miłośników zapachów w stylu vintage to prawdziwy klejnot. To jak płótno Salvadora Dalego pełne surrealistycznych obrazów, które ożywają pod wpływem zapachu. Flakon Pikovaya Dama to coś więcej niż zwykłe opakowanie na perfumy. To prawdziwe arcydzieło, które kryje w sobie historię, jakby zaklęty poemat wydarty z kart powieści Dostojewskiego. Jego design przywołuje na myśl tajemnice petersburskich zaułków, gdzie nocne mroki splatają się z arystokratycznym blaskiem. Blaskiem dawnych czasów. Flakon wygląda jak artefakt znaleziony w szkatule zapomnianej hrabiny, która przeszła przez życie z nieodgadnioną elegancją i skrywaną tajemnicą. Mimo swej surowości emanuje dostojeństwem. Minimalistyczny kształt flakonu to milczący świadek minionej epoki. Złocone detale, które zdobią jego powierzchnię, to nie tylko ornamenty, to wspomnienia o świetności dawnych balów, gdzie każdy gest, każdy ruch miał swoją wagę i sens. Jest to hołd dla arystokratycznej subtelności, dla świata, który przemija, ale wciąż pozostaje w naszej pamięci jak echo lub wyblakły obraz w muzeum. Korek zaś to coś więcej niż tylko zamknięcie. Spójrzcie, kochani, to masywne, ciężkie, złote berło. Symbol władzy nad czasem i przestrzenią. Korek jest jak klucz do innego świata, pełnego intensywnych emocji, dramatów rozgrywających się za zamkniętymi drzwiami i tajemnic skrywanych przez lata.
Kiedy zamykasz flakon Pikovaya Dama, czujesz, jakbyś zatrzymywał na chwilę oddech rosyjskiej duszy, jakbyś zamykał w nim całą magię, cały dramat i melancholię, które skrywa w sobie ten zapach. Pikovaya Dama to jednak coś więcej niż flakon. To brama do świata, który przeminął, ale którego echo wciąż drży w powietrzu jak wiosenny wiatr niosący zapach odległych wspomnień. To dzieło sztuki, które w swej prostocie mówi więcej niż niejedna książka. Przypominając ciszę, z jaką nadciąga zimowa noc nad Newą. Jest elegancją, która nie potrzebuje krzykliwych gestów. Jej siła tkwi w milczeniu i w subtelności, w ulotnym pięknie, które przetrwało próbę czasu. Z powodzeniem flakon ten mógłby bez trudu zająć swoje miejsce w muzeum, obok najwspanialszych dzieł sztuki. Każdy egzemplarz jest ręcznie ozdobiony, a w jego centrum tkwi granit z Kalahari, ręcznie szlifowany i polerowany. To detal, który przyciąga wzrok, który dodaje temu flakonowi niezwykłego uroku. Jest jak klejnot osadzony w złocie. Pikovaya Dama to również hołd złożony rosyjskim mistrzom literatury i muzyki, Puszkinowi, Czajkowskiemu, Dostojewskiemu i innym. Ten zapach jest jak literacka opowieść zamknięta w perfumach, która wciąga nas w świat mrocznych sekretów i namiętności. Jest jak dramatyczna symfonia, której dźwięki narastają i opadają, budując napięcie, by w końcu eksplodować w finałowej kadenzy, która długo jeszcze brzmi w naszej pamięci, nawet gdy muzyka cichnie. Każdy element tego flakonu, od kryształowego szkła przez złoty korek po granit z Kalahari, tworzy harmonijną całość, która wciąga i oczarowuje. To więcej niż flakon, to magiczny przedmiot, który jak stare legendy przechowuje w sobie opowieści pełne pasji, tajemnic i nieodgadnionego piękna.
Cytrusy, kwiaty, kremowość, krystaliczna czystość, pudrowa delikatność stworzyły zapach niczym ze snu, z którego nie chcesz się przebudzić. To magia, którą pragniesz nosić na skórze w nieskończoność. Totalne uzależnienie. Trwałość Pikovaya Dama jest ogromna. To prawdziwy tytan, gdyż zapach utrzymuje się przez wiele godzin, a projekcja jest umiarkowana do mocnej. Idealnie sprawdzi się zarówno podczas eleganckich wieczorowych wyjść, jak i na co dzień. To perfumy dla osób, które kochają elegancję i chcą dodać swojemu stylowi nuty tajemniczości. Xerjoff Pikovaya Dama to zapach, który łączy w sobie nostalgię dawnych czasów z nowoczesnym podejściem do perfumiarstwa. To prawdziwe arcydzieło, które na skórze odczytuje się jako coś błogiego i niebiańskiego. Jean-Claude Ellena, legendarny perfumiarz, powiedział kiedyś: zapach jest sztuką niewidzialną, ale odczuwalną. Pikovaya Dama doskonale ilustruje tę myśl. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży przez czas, kulturę i zmysły. Mam nadzieję, że ta wyprawa pozostawiła Was spragnionych więcej. Tak jak Pikovaya Dama pozostawia niezatarte wrażenie na skórze. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie lajka, subskrybujcie mój kanał i napiszcie w sekcji komentarzy, który zapach chcielibyście odkryć w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pamiętajcie, kochani, najlepsze zapachy to te, które zostają w pamięci na zawsze.